Szanowni Państwo, dzisiaj poruszę bardzo drażliwy temat. Temat pod tytułem woda. Bez wody, jak wiemy, nie ma życia. Woda to jest dar, który utrzymuje nas przy życiu. Woda to jest wszechświat, to jest świat. Jeżeli nie będzie wody, po prostu wszyscy, rośliny, zwierzęta, ludzie, wszyscy giniemy. Chciałbym Państwu powiedzieć, a zarazem poinformować Was o sytuacji, jaka powstała w Olkuszu. Olkusz to jest niedaleko Katowic, niedaleko Kielc. Można powiedzieć, nie w centrum, ale w naszej kochanej Polsce. Co się tam stało? Otóż woda została skażona. 80 tysięcy ludzi Olkusza i podobnych miejscowości zostało pozbawionych wody. Jak wiemy, woda jest pobierana z wodociągów. Wodociągi są to ujęcia wodne, które czerpią wodę, przesyłają to przez filtry i przesyłają dalej do odbiorców. Kto ponosi odpowiedzialność za dostarczanie wody? Zakład wodociągów. Kto jeszcze ponosi odpowiedzialność? Otóż odpowiedzialność ponosi również burmistrz, wójt, prezydent miasta, jak również starosta. Chciałbym Państwu przeczytać meldunek, który otrzymałem od naszych ludzi z Olkusza. W dniach 9 lutego 2016 roku Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji podało do informacji, iż woda w Olkuszu i okolicznych miejscowościach jest skażona bakterią. Około 80 tysięcy odbiorców obsługiwanych przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji nie powinno używać wody z kranów do picia oraz higieny osobistej. W wodzie wykryto zanieczyszczenia bakteriologiczne, między innymi bakteriami E. coli. Dlaczego nie podali innych bakterii, czy były bardzo groźne? Woda jest dostarczana mieszkańcom w beczkowozach. W poniedziałek 8 lutego 2016 roku było już wiadomo, że woda w Olkuszu została skażona jakimiś bakteriami. Ciężko było otrzymać rzetelną informację i jak myślę, tego nie dowiemy się nigdy, co było przyczyną i jakie zagrożenie w wodzie czyhało.
W poniedziałek do godziny 17 Olkusz został sparaliżowany przez ruch samochodowy. Mieszkańcy Olkusza wyjechali do marketów zaopatrzyć się w wodę, co spowodowało korki niemalże na całej Alei Tysiąclecia. Łączna długość korka około 2 km. I tak było tylko na jednym z osiedli. Olbrzymie kolejki przed sklepami, pod sklepami, woda wyprzedana niemalże w kilka minut. Olkuszanie ruszyli po zapasy wody w stronę Krakowa i Dąbrowy Górniczej. W prasie i w radio. Oczywiście są też komentarze mieszkańców. Witam, jestem mieszkanką Olkusza, mieszkam na Kamyku. Nikt nie pomyślał, żeby tu podstawić beczkowóz z wodą. Mieszkają ludzie starzy i rodziny z małymi dziećmi, którzy nie mają jak podejść i podnieść kilka litrów wody, taki kawał drogi. To jest absurd. Jeden beczkowóz na osiedlu młodych. Prosimy w imieniu swoim i mieszkańców Kamyka do podstawienia u nas beczkowozu. W dniu 9 lutego 2016 roku nie było żadnego beczkowozu, tylko ludzie od rana czekali. Bardzo kiepska koordynacja w sytuacji podbramkowej. Ludzie, którzy nie mają samochodu i nie mogą podjechać do sklepu, muszą pić z kranu. Czy zatruta, czy nie. Po co w ogóle takie bzdurne harmonogramy? Ludzie jak barany czekali przy drodze, bo ktoś zrobił harmonogram, żeby to ładnie w internecie wyglądało. Chyba. Ktoś, kto wymyślił tę akcję z wodą, kazałabym mu wziąć te baniaczki do ręki i żeby sobie biegał za tymi beczkowozami. W Niesułowicach, kto miał szczęście i okazję spotkać się z beczkowozem, to miał wodę. Ja, że mieszkam dalej od drogi, zostałam bez wody. A co ze starszymi osobami, które nie mogą dźwigać, albo osobami, które zostają z małymi dziećmi? Kto miał im zapewnić wodę? Wszystko robione byle zbyć. Ciekawi nas, jakie kroki poczyniła olkuska prokuratura względem zaniedbań w wodociągach oraz sanepidzie. Wyżej wymieniona sytuacja zalicza się do świadomej próby unicestwienia 80 tysięcy osób. Skażona woda płynie od czwartku lub piątku, a wielkie larum robią dopiero w poniedziałek w godzinach popołudniowych. To w którym miejscu mamy rzetelne informacje? Nie wszyscy mają internet. Nie wszyscy wracają o 15 z pracy, a woda płynie. Pieprzenie, że wodociągi na bieżąco informowały okoliczne sołectwo o kataklizmie, jest tylko mydleniem oczu.
Jakie to mamy sprawne jednostki komunikacji? Podejrzewam, że w Polsce, w państwie bezprawia, jak większość afer, również i obecna, zostanie zamieciona pod dywan. Za dużo układów, kolesi, pociotków różnej maści. No jak ich ruszyć? W tej sytuacji brakuje twardej ręki Stalina lub Hitlera. Niedobre porównanie. Nasi hrabiowie z zarządu do śmierci nosiliby wodę w baniakach za nieudolność i nieróbstwo. Postscriptum. Śmiem podejrzewać, że Interia tego wpisu nie zamieści. Trudno, ale społeczeństwo ma swoje zdanie i kiedyś wam zapłaci. Ta akcja pomocy ludziom nadaje się tylko do telewizji. To wszystko jest żałosne, tak jak nasze władze w gminie. Tu, proszę Państwa, mam zdjęcia ataku na beczkowozy ludzi, którzy za wszelką cenę chcą uzyskać jak najwięcej tej czystej, zdrowej wody. Co się dzieje dalej? Tu są tłumy ludzi przed beczkowozami. Mogą mieć biegunki i zatrucia. W 4 gminach powiatu olkuskiego woda nie nadaje się do spożycia. Wczoraj komunikat o jej skażeniu na stacji uzdatnienia wody wydał Sanepid. Nie wolno jej pić ani używać do celów sanitarnych do odwołania. Powiatowy lekarz weterynarii w Olkuszu przyznaje, że mikrobiologiczne skażenie wody może być niebezpieczne dla zwierząt tych domowych i gospodarskich. Trzeba zwrócić uwagę na to, by zwierzętom dawać wodę czystą, ostrzega Krzysztof Janik. Ma nadzieję, że parametry wody szybko wrócą do normy. Na szczęście na tym terenie, to jest gmin Olkusz, Bukowno, Bolesław i Klucze, nie ma wielkich gospodarstw, a szczególnie z mlecznymi krowami, podkreśla. Jak informuje olkuski sanepid, woda na stacji uzdatnienia wody w Olkuszu jest już czysta. Nadal jednak trzeba oczyścić rurociągi. Jak przypomina Krzysztof Janik, ważne jest, by spuścić wodę z wszelkich końcówek, także z tych mało używanych. W piwnicach, w garażach, mówi. Czyszczenie rurociągów może potrwać nawet kilka dni. Szanowni Państwo, dlaczego w całości przeczytałem meldunki i wypowiedzi Olkuszan i okolicznych miejscowości? Musimy zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. WODA to jest punkt strategiczny. To jest punkt, którego winniśmy chronić, pilnować, aby do tych wodociągów nikt niepowołany się nie dostał. Tam powinna stać policja, powinna stać straż, winni ujęcia wody pilnować. Co by było, gdyby podobne skażenie nastąpiło w Warszawie? Czy my zdajemy sobie sprawę, co w ogóle robimy z naszą polską wodą? Otóż sprzedajemy ją firmom. Firmom Nie za każdym razem wiadomym, jakiego one są pochodzenia. Firmy są dystrybutorami wody, polskiej wody, którą nam się sprzedaje. Chcę podkreślić, a zarazem przestrzec wójtów, burmistrzów, prezydentów, starostów i marszałków. Rządzić możecie własnymi kobietami, jeżeli wam dadzą sobą rządzić. To jest raz. Dwa. Woda ma pozostać w polskich rękach. Trzy. Woda ma być pilnowana, bo to jest strategia, bo to jest nasze życie. Jeżeli tego nie dopilnujemy, to nadejdzie moment, że ktoś, może nie dowcipny, ale ktoś, dla którego nacja słowiańska, czyli Polacy są zbędni, nasypie więcej trochę tej trucizny i wytrują całe społeczeństwo. Nie tylko w Olkuszu i w pobliskich miejscowościach, ale również w stolicy, w większych miastach. Jak wy sobie wyobrażacie, panowie zarządzających, aby punkty ujęcia wody nie były pilnowane? Toż to jest kryminał. Ja za takie coś wsadzałbym was po prostu do więzienia, bo nie zasługujecie na to, żeby zasiadać ani w zarządzie, ani decydować o tym, ile tej wody ma płynąć do naszych gospodarstw i do naszych domów. Dlatego, panowie, zastanówcie się. Zastanówcie się. Wy odpowiadacie za bezpieczeństwo naszego narodu. Woda to jest podstawa. To są obiekty strategiczne. One muszą być pilnowane. Nie wiadomo, co będzie jutro, nie wiadomo, co będzie pojutrze. Dlatego od dzisiaj, z chwilą ukazania się tego filmiku, weźcie sobie to głęboko do serca, ponieważ wy odpowiadacie za bezpieczeństwo. Dziwię się, że mieszkańcy Olkusza nie spalili magistratu. Dziwię się właśnie tym ludziom, że tak spokojnie to wszystko przeszło. Dziwię się, że prokuratura nie wszczęła w stosunku do was żadnego dochodzenia. Dziwię się również temu, że wy jako Polacy jesteście tak bezmyślnymi głupcami i baranami, że nie potraficie myśleć, jak winni myśleć prawdziwi gospodarze, jak winni myśleć prawdziwi patrioci. Dlatego od jutra, z chwilą ukazania się filmu, pędem do ujęć wodnych zabezpieczyć, postawić tam ludzi, którzy będą pilnowali. Uważacie, że ta bakteria sama dostała się do wody? Ktoś ją tam po prostu wrzucił. A skoro ujęcia są niepilnowane, więc pierwszy lepszy, czy to muzułmanin, czy to ktoś, kto jest wrogo nastawiony do naszej nacji polsko-słowiańskiej, wejdzie, wrzuci i będziemy po prostu truci. O czym wy, tępe głowy, winniście wiedzieć, bo tylko tak was mogę nazwać. Na inne miano nie zasługujecie. Dziękuję bardzo.